Cześć, zapraszam Was do obejrzenia warsztatu eksperta, w którym moim gościem będzie Estera Wojtczuk. Opowiemy Wam o sprzęcie mesojet, który jest synergią dwóch technologii, radiofrekwencji i hydroporacji. Estera, powiedz proszę, co Cię zaskoczyło w pracy z tym sprzętem?
Dla mnie jako kosmetologa najważniejsza jest satysfakcja klienta i zadowolenie z efektów zabiegu, więc e, zależy mi bardzo na tym, żeby sprzęt, na którym pracuję, wykazywał się najwyższą skutecznością, bo odpowiadam za e, efekty u klientów. I takim bardzo miłym potwierdzeniem pierwszego zabiegu, który wykonałam na mezojecie, była klientka, która przyszła na zabieg przed pracą. Wykonałyśmy całą procedurę mesojet i wróciła do pracy, gdzie zobaczyły ją koleżanki, które natychmiast po tym, jak obejrzały, jak wygląda, obejrzały jej skórę, natychmiast zadzwoniły, żeby umówić się na ten sam zabieg, ponieważ były zachwycone efektem.
Także jeżeli szukacie skutecznych technologii, które dają widoczne rezultaty i przyciągną do Was jeszcze większą liczbę klientów, zapraszamy Was serdecznie do zapoznania się z urządzeniem mesojet.